Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak odbudować pewność siebie, jak wybaczyć sobie po zdradzie, po rozstaniu ogólnie. Szczególnie kiedy decyzja o tym <laughs> rozstaniu nie wyniknęła jakby z naszej woli, tylko właśnie druga osoba zdecydowała, czy, jak to w moim przypadku było, że nie zdradzi, czy po prostu zakończy związek. To jest bardzo ciężki temat i po pierwsze bardzo zachęcam Was do tego, żeby w takich ciężkich przypadkach, ciężkich momentach, nie przypadkach życia, kiedy szukacie w internecie takich porad, takiej pomocy, żeby na pierwszym planie udać się do terapeuty, na pierwszym planie udać się do lekarza yy, i poprosić ją czy jego o pomoc, a później dopiero szukać w internecie takich tipów bardziej, bo e, <laughs> no, ja tutaj nie, nie odkryję Ameryki ani nic e, w tym stylu, ale żeby zobaczyć z perspektywy osoby, która przeszła przez podobną rzecz, jak można łatwiej sobie z tym poradzić. I tak, zapraszam Was do oglądania. To nie są łatwe filmy dla mnie, ale czuję w tym momencie taką potrzebę, żeby, żeby się z tego uwolnić, żeby... Już długo taką potrzebę czułam, powiem Wam szczerze, ale z różnych względów nie, nie miałam odwagi, żeby nakręcić tak dla wszystkich film o tak ciężkim, o najcięższym momencie w moim życiu. Mm. I nie wiem, jakoś tak właśnie czułam, tak jak wcześniej Wam mówiłam w ostatnim filmie, czułam trochę wstyd, ale zupełnie niepotrzebnie. E, nie chciałam też właśnie robić jakiejś wielkiej dramy, <laughs> ale potem stwierdziłam, że to nie jest drama, to jest, to jest życie, to jest coś, co dzieje się bardzo często w naszym życiu, czy właśnie zdrada, czy rozstanie ogólnie. I, i warto jest o tym mówić, bo naprawdę jeśli się kocha tak bezgranicznie drugą osobę, jest to e, ciężkie do wyleczenia, do przepracowania. E, I dla mnie było bardzo ciężkie i już nie mówię o samym właśnie rozstaniu, o zdradzie, tylko o tym, żeby, Żeby nie myśleć o sobie jako o winowajcy. I myślę, że osoby z zaburzoną samooceną, z niską samooceną mają z tym problem i ogólnie wydaje mi się, że my kobiety mamy taką tendencję do zwalania winy po prostu na nas same i mówienia, że o, to na pewno była moja wina i doszukiwania się, co ja zrobiłam źle. I ja też tak miałam w, <laughs> przez bardzo długi okres czasu. Szczególnie na początku miałam tak, że to, to, to jest bardzo takie skłaniające do przemyśleń, że na początku yy, oczywiście byłam bardzo zraniona i w ogóle, ale najbardziej byłam zła na tą drugą dziewczynę yy, i na siebie samą. I doszukiwałam się, co ja zrobiłam źle, yy, jeśli ja bym się zachowała w ten, a nie w inny sposób, to może by się to nie zdarzyło, yy, że gdyby coś tam, to, to, to sprawy potoczyłyby się <laughs> inaczej. I to jest bójda, to jest po prostu kłamstwo, które na pierwszym e, planie trzeba sobie wybić z głowy, bo tak, tak jak mówiłam, ja nie byłam idealna i nikt z nas nie jest idealny i e, robimy błędy i tak jak ogólnie rozstanie może być um, spowodowane jedną i drugą stroną, to nie wiem, co by się musiało stać, żeby usprawiedliwiać zdradę, a właśnie zachowaniem drugiej osoby. Szczególnie, że um, no związek to nie jest y, jakby same motylki w brzuchu e, i, i cudowne chwile, <laughs> tylko to są kompromisy, wyrzeczenia czasami i fajnie, gdyby obydwie strony to zrozumiały, ale kiedy właśnie mój chłopak em, ogólnie jest dzieciakiem, wcześniej tego nie zauważałam, znaczy zauważałam, ale myśl, jakby nie wiedziałam, że to będzie miało ze sobą takie konsekwencje, że to pociągnie za sobą takie konse- konsekwencje. E, ale tak, y, jest to dzieciak, jest to narcyz.
Na, no jest osobą narcystyczną i im dłużej, im więcej czytam o tym, to tym właśnie bardziej mi jakby te klapki z oczu spadają i się otwierają, um, że, że tak, że, że mój były y, jest po prostu narcyzem i, i ja wpadłam w tą pułapkę i właśnie tym bardziej dlatego <laughs> jakby obwiniałam siebie przez jakiś czas i tak bardzo przez te pierwsze miesiące, kiedy zaczęło się dzie- źle, źle dziać, e, ja tak bardzo wzięłam cały ciężar tego związku i tych problemów wzięłam na swoje barki i nawet nie oczekiwałam od niego tego samego. Oczekiwałam tylko, że on przestanie się zamykać w sobie i że, że jakoś pomoże mi dotrzeć do, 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 do siebie, do swojego wnętrza, tak? Że ja wszystko zrobię, że ja to naprawię, <laughs> że ja potrafię i jestem wystarczająco silna. A nie można tak. Nie można, bo związek to nie jest zawsze dawanie po pięćdziesiąt procent, ale w pewnym momencie jednak trzeba sobie zdać sprawę, że my w tym związku dajemy za dużo. I, i tyle. I trzeba po takiej traumatycznej sytuacji trzeba spojrzeć na to tak z, z zimną krwią, jakby stanąć z boku, zobaczyć wszystko z perspektywy mm, osoby, która nie jest y, zamieszana jakby w to wszystko i zobaczyć, czy faktycznie te twoje błędy, to twoje zachowanie, czasami dziecinne, dobrze, my mamy jako kobiety y, tendencję do przesadzania, do nie wiem, do płakania czasami, um, i tego typu właśnie bardzo kobiecych zachowań, ale z drugiej strony, czy on zachowywał się idealnie zawsze? Czy nie pokazywał właśnie takich też typowych mm, dąsów, <laughs> że tak powiem, dla mężczyzn? Że nie wiem, czasami nie był w stanie em, być dla nas oparciem, że my musiałyśmy robić dużo więcej rzeczy w domu, czy nawet wszystko, nie miałyśmy w nim żadnego oparcia. E, więc tak, z jednej strony możemy zarzucić sobie pewne rzeczy, ale popatrzcie w drugą stronę, że jemu też można było zarzucić to wszystko, e, tylko właśnie inne rzeczy, tak? Ym, I według mnie, no to to się wyrównuje. I czy te twoje parę chwil, gdzie nie byłaś najlepszą wersją siebie, są wytłumaczeniem tego, że cię zdradził, że w pewnym momencie tak bardzo cię zranił. Nawet, nawet nie tylko o zdradę chodzi, tylko o porzucenie nawet. Kiedy kogoś kochasz i naprawdę chcesz być z tą osobą, to trzeba się porozumieć po prostu. I, i jeśli ktoś nie jest w stanie tego zrobić, to albo nie dorósł do bycia w związku, albo jest skończonym narcyzem, albo nie chce być w związku z tobą. I to jest bardzo chyba najgorsza z tych rzeczy, wydaje mi się, do przepracowania, ale też nie warto roztrząsać jakby dlaczego, dlaczego on to zrobił, bo <laughs> wiem, że takie myśli bardzo często pojawiają się w głowie. Dlaczego, co ja zrobiłam, jakby analizowanie każdego dnia naszego życia w związku. Dlaczego, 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 analizowanie tego, gdzie wychodził, z kim wychodził, kiedy to się stało, yy, kurczę, mogłam wtedy mu nie pozwolić wyjść. I co, co by się wtedy stało? Zdradziłby cię e, następnego tygodnia, miesiąca, czy za rok, albo za dziesięć? Czy to by było lepsze? No chyba nie. I ja naprawdę, naprawdę przysięgam wam, że wiem, że to boli jak cholera. Nawet myśląc teraz o tym, jak ja czułam się rok temu. Rok temu. Yy, chce mi się płakać po prostu. Chce mi się płakać i przytulić tamtą dziewczynę, która myślała, że jej życie się skończyło i myślała, że już nigdy się z tego nie pozbiera, że zawsze będzie nieszczęśliwa i że nigdy już nie stanie na nogi, że nigdy, że, że jest skończoną e, kretynką, że, że nikt jej nie pokocha, bo skoro on nie pokochał, a był takim ideałem na początku związku, to kto pokocha, że już nigdy nikomu nie zaufam, że nie da się już zbudować związku po czymś takim, po takich przejściach. I obiecuję wam, że to się skończy, że ten czas takiego żalu i takiej żałoby po związku się skończy. I ważne jest, żeby, żeby dać sobie czas, żeby wybaczyć sobie i żeby, żeby wybaczyć sobie to, że w tym momencie naszego życia jesteśmy w takim dołku i nie będziemy robić rzeczy, nie będziemy, nie będziemy produktywne, będziemy leżeć w łóżku, płakać i musimy skupić się tylko i wyłącznie na naszym zdrowiu psychicznym i fizycznym też, ale żeby pójść do psychologa i jeśli potrzeba, żeby pójść do psychiatry i po leki, bo nie zawsze jesteśmy w stanie wyjść z tego sami. Żeby pójść po prostu do specjalisty po pomoc. Do specjalisty. I terapia też dużo daje. Yy, posiadanie przyjaciół. I wiem, że dużo osób będzie wam mówiło, że co ty wiesz o życiu, co ty wiesz w ogóle o związkach, że mm, przecież to tylko zdrada, to tylko chłopak, będzie następny, że może to twoja wina, bo robiłaś tak, śmak i owak, nie wiem, że inni ludzie mają gorzej, no przecież mm, wiadomo, co się dzieje u naszych sąsiadów, wiadomo, co się dzieje, nie wiem, w, w innych państwach, na przykład w Afryce dzieci głodują, a ty się przejmujesz, że ktoś cię zdradził. I to są po prostu najgorsze, jakby, nie wiem, i ja rozumiem, że jeśli mówią to wam bliscy, to oni nie chcą źle, tylko chcą was jakoś, nie wiem, jakąś, kurde, bardzo nie, nieumiejętnie, ułomnie pocieszyć, odciągnąć waszą uwagę właśnie od tego, jak dla was bardzo to jest ciężkie przeżycie i jaki to jest wielki problem dla was, koncentrując waszą uwagę, próbując koncentrować waszą uwagę na krzywdzie innych, ale to w ogóle nie pomaga, to wprowadza jeszcze większe poczucie winy, więc jeśli wy jesteście taką osobą, która to mówi, nie róbcie tak. Nie róbcie tak osobie z depresją, z załamaniem nerwowym, z jakimiś chorobami, bo po prostu nie róbcie tego osobie, która przeżywa ciężkie chwile, bo dla niej to jest koniec świata. Dla, dla kogoś końcem świata będzie zdrada, dla innej osoby będzie, nie wiem, śmierć chomika, dla innej osoby będzie strata bliskiej osoby, dla jeszcze innej cokolwiek innego, nie wiem, bankructwo.
strata pracy, czy, czy nie wiem, poronienie, co, cokolwiek. Każdy z nas też ma inne, inny system wartości, inne, yy, nie wiem, inne wnętrze, inne przeżycia, inne lęki. I każdego, każda jakby z tych sytuacji ciężkich inaczej by uderzyła. I to, że dla nas to nie jest, nie wiem, coś wielkiego, że komuś się rozpadł związek, no i co z tego, przecież, nie wiem, nie byliście tak długo razem, nie macie ślubu, no bo ten ślub, wiadomo, jakby był ślub, to nic takiego by się nie, nie stało i dalej byliście, bylibyście razem. Kościelny, kościelny ślub, tylko i wyłącznie, bo <laughs> cywilny się nie liczy. Czy nie macie dzieci, no to też się nie liczy, prawda, bo nie byliście rodziną. Dla drugiej osoby to może być końcem świata i, i tyle. Dla drugiej, dru-, dla drugiej osoby ten partner mógł być rodziną. Każdy z nas ma inne <laughs> postrzeganie świata, rodziny, wartości, wszystko, wszystko. Więc nie dajcie sobie wmówić, bardzo was proszę, bo ja po prostu nie dawałam sobie też z tym rady. Nie dawajcie sobie wmówić, że wasz problem jest mniejszy tylko dlatego, że inna osoba ma inny system wartości, że inna osoba yy, nie potrafi tego zrozumieć. Nikt nie musi was zrozumieć. Nawet wasi przyjaciele, rodzina, nie wiem, ktoś dla was bliski nie musi was rozumieć, ale w momencie, kiedy daje wam wsparcie, kiedy daje, nie wiem, się wypłakać, kiedy was przytuli, kiedy zawsze będzie na każde wasze zawołanie, będzie, nie wiem, odbierał telefon, odpisywał na wiadomości, kiedy po raz setny będziecie się żalić, że nie dacie już rady, to jest osoba, na której możecie polegać. I nie zawsze będzie to rodzina. Bardzo często nie będzie właśnie. Bo... Bo tak. Nie wiem, no. Często właśnie mimo tego, że wasi bliscy chcą wam pomóc, to nie potrafią tego zrobić, bo was nie znają. Tak jak wasi przyjaciele na przykład. I to jest prawda po prostu. To, że znali was jako dziecko, <laughs> jako, nie wiem, do, do momentu, aż nie wyprowadziliście się z domu, to nie oznacza, że, że was znają od podszewki. Um, mnie dużo lepiej znają moi najbliżsi przyjaciele, których mogę policzyć jednej ręki, u palców jednej ręki. E, nawet zostanie parę. <laughs> Ale to oni bardziej mnie znają, bo ja się przed nimi em, dużo bardziej otwieram niż przed kimś, kto mnie krytykuje, kto nie potrafi mnie zrozumieć, kto nie chce próbować nawet, albo komu przeszkadza to, że nie potrafi mnie zrozumieć i narzuca jakieś swoje wizje, swoje obrazy yy, na mnie. To właśnie przy, przed, przed takimi osobami, które nie osądzają, które po prostu kochają mnie taką, jaką, jaką jestem, się otwieram i myślę, że warto się przed takimi osobami otworzyć i niekoniecznie szukać pocieszenia w rodzinie czy, nie wiem, w kimś bliskim. Eee, bo nie zawsze to idzie w parze. I tak. Wierzę w Was, wy róbcie wszystko, żeby uwierzyć w siebie, bo naprawdę dacie radę przez to przejść i dajcie sobie czas. I to jest bardzo takie wkurzające. I ja pamiętam, jak mi mój najlepszy przyjaciel mówił, że on też przez to przechodził i ja potrzebuję czasu i że za miesiąc, za dwa, za pół roku będzie lepiej, będę czuła się lepiej. I ja wtedy myślałam sobie, Boże drogi, ja nie wytrzymam pół roku. Ja umrę za te pół roku, nie dam rady, nie wytrzymam. Nie wytrzymam ze swoim życiem, nie wytrzymam z tym cierpieniem, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ale jesteśmy dużo silniejsze niż nam się wydaje, naprawdę. A jeśli, jeśli potrzebujecie pomocy, to, to piszcie. Piszcie do najbliższej Wam osoby. Każdy powinien mieć taką osobę, a jeśli nie macie takiej osoby, napiszcie do mnie. I jeśli będę w stanie Wam pomóc, to, to na pewno to zrobię. No. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że jakoś pomogłam komuś, kto jest w ciężkiej sytuacji i dałam jakąś iskierkę nadziei, że będzie lepiej. Trzymajcie się, gorąco Was przytulam i całuję. Pa!